Sama sonda ssąca. Oczywiście otworzyłem to do góry nogami, jak zwykle. Obejmę na węże. Silnik do sondy. I sama sonda. I tu mamy samą sondę, ją montujemy w ten sposób. Przyłączamy tutaj węże. Jednym wężem jest powietrze wdmuchiwane po to, żeby jakby wzbudzić ten pelet, a drugim jest zasysane do zbiornika. No i tak się zasypuje zbiornik peletem.